Nie.
Przerysował mi pan samochód.
To ja przyjadę tam.
Nie, tu proszę, tu proszę zjechać i zapraszam na parking.
No. Dobra.
Proszę zjechać, ja nagrałem.
No.
Nagrałem, na, przerysował mi pan samochód. Zapraszam, tu proszę zjechać. Proszę pana, na parkingu Teatru Starego przerysował mi pan przed chwileczką samochód.
Na ten, na...
Zapraszam.
Po... Ten, jak, jak...
Proszę pana, proszę zjechać tu, wycofać, bo dzwonię po policję.
Ja tu zawrócę, bo tu nie, nie będzie, nie będzie...
Proszę pana, bo zaraz... No, no przerysował mi samochód i chce spierdolić, no. Proszę? Tak. Proszę pana, ja dzwonię...
Nie ma problemu. Ja zawrócę jakby, jakby ten bezkolizyjnie tam koło teatru, tak?
Proszę pana, proszę zgasić samochód, bo pan jest pod wpływem alkoholu.
Słuchaj, nie.
Pan jest pod wpływem alkoholu, zajedź mu drogę.
E,
Proszę bardzo, proszę. Proszę pana, pan jest pod wpływem alkoholu.
zajadę to na te par...
Nie, ja dzwonię po policję, okej?
Słuchaj.
Zadzwoń na policję, wiesz, bo on ani nie chce się... Ale mam wrażenie, że on jest zdziabnięty w ogóle, nie?
Podjadę, podjadę na ten, na ten parking.
Proszę wyjść z samochodu, kurwa.
Kluczyki mu zabierzcie, kluczyki. Od razu. Od razu kluczyki zabierajcie.
Człowieku, kurwa, ty jesteś najebany jak stodoła, kurwa. No. Masz, policję dzwonimy.
Dzwonię po policję, no.
Tam podjadę na ten parking i...
Na dupę pan podjedzie, kurwa. Pan nigdzie już nie pojedzie, kurwa.
Nie, no bo to mówisz, że ja to w tym parkingu tam gdzie przerysowałem. Nie.
Proszę włączyć światła awaryjne.
No. To nie, nie ma problemu, ja tam nie uciekam od ciebie. Bo to tam przy starostwie, tak?
Tak, proszę pana, tak.
No, no.
Tam pan jechał, tam pan przerysował.
Boże, proszę. Przecież nie, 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 nie robię problemu, żeby cię...
Co?
Nie no, dzwonię alarmowy, wiesz, yy, sto dwanaście, ale proszę czekać na zgłoszenie się operatora.
Okej, dobra, ja już wyłączę na chwilę, no.
Cześć, cześć.